Spójrzmy teraz na zadanie ósme. Zanim przejdziemy do rozwiązywania tego zadania, bo my na początek mamy pokazać, że suma 5 kolejnych liczb naturalnych jest podzielna przez 5, to spójrzmy może na taki troszkę inny przykład. Jeżeli mamy liczbę 10, no to my wiemy, że dziesiątka jest podzielna przez 2, jest też podzielna przez 5. Natomiast jak to zapisać, żeby było widać na pierwszy rzut oka, przez co ta liczba się dzieli? Otóż można byłoby dziesiątkę zapisać w takiej postaci, czyli iloczyn dwójki oraz piątki. I teraz jeżeli spojrzymy na 2 razy 5, to od razu wiadomo, że dana liczba będzie podzielna i przez 2, a także przez 5. Czyli jeżeli my mamy wykazać podzielność przez 5, to chcemy doprowadzić do takiej postaci, że mamy 5 razy, no i tutaj już będzie jakieś dowolne wyrażenie. Podzielność następnie przez 6, to my chcemy mieć taką sytuację 6 razy, <laughs> coś tam dalej, a następnie przez 3, no to mamy 3 razy, no i tu będzie pewne wyrażenie. Jak to jest w miarę jasne, to przejdźmy do przykładów. Tak jak mówiłam, nas tutaj interesuje suma 5 kolejnych liczb naturalnych. No to wypiszmy sobie kolejne liczby naturalne, czyli zakładamy, że te liczby n, n plus 1, n plus 2, n plus 3 i n plus 4 to są liczby naturalne, tak? Zauważcie, w jaki sposób ja je zapisałam. Dlaczego akurat tak, jak to wygląda tutaj? Bo jeżeli wybierzecie sobie dowolną liczbę naturalną, niech to będzie piątka, czyli piątka się kryje pod naszą literką n, to kolejną, stojącą obok, czy tam następną liczbą naturalną, będzie szóstka. Czyli jak do n dodamy 1, bo do 5 dodajemy 1, to otrzymamy 6. Kolejną liczbą naturalną będzie 7, czyli do n musimy dodać 1 oraz 1, czyli tak naprawdę 2. Później mamy ósemkę, czyli jeżeli to będzie nasze n, to n dodać 3 da nam kolejną liczbę naturalną, tak? I oczywiście n należy do zbioru liczb naturalnych. No to spójrzmy. Mamy wyznaczyć sobie sumę. Suma to wynik dodawania, czyli dodamy wszystkie te liczby, które tutaj zapisałam. To jest pierwsza liczba naturalna, druga, trzecia, czwarta oraz piąta. No i teraz dodajemy, czyli mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, 5n Dodać 1 plus 2, 3, 6 plus 4, 10. No i teraz, jeżeli mamy wykazać podzielność przez 5, to oznacza, że chcemy mieć 5 razy. Czyli to oznacza, że piątkę wyłączymy przed nawias. Czyli jeżeli wyłączymy piątkę przed nawias, to nam zostanie 5n przez 5 to będzie n, dodać 10 na 5 to będzie 2. Czyli możemy dzięki temu powiedzieć, że ta nasza suma pięciu kolejnych liczb naturalnych została przedstawiona w postaci iloczynu, gdzie jednym z czynników tego iloczynu jest liczba 5, a drugim jest liczba naturalna n dodać 2. No dobra, przejdźmy teraz do podpunktu B. W podpunkcie B nas interesuje suma trzech kolejnych liczb parzystych. No to liczba parzysta to będzie ta, która dzieli się przez 2. Czyli pierwszą liczbą parzystą będzie 2n, a kolejną liczbą parzystą, jak możemy kolejną liczbę, tak, parzystą zapisać? Zobaczcie, jeżeli pierwszą liczbą parzystą będzie 4, no to kolejną liczbą parzystą będzie 6, następnie 8, no i tak dalej. Czyli jeżeli to będzie nasze 2n, to kolejna liczba parzysta będzie zwiększona o 2. Czyli tu otrzymamy 2n plus 2, wtedy mamy naszą szóstkę. I kolejna liczba parzysta znowu będzie większa o 2. Czyli jeżeli zaczynamy od czwórki, chcemy dojść do ósemki, czyli do tej naszej trzeciej liczby, to do 2n musimy dodać 2 i jeszcze raz 2, czyli to będzie 2n plus 4. Dlatego nasza pierwsza liczba będzie parzysta, to będzie 2n, kolejna 2n plus 2, następna to 2n plus 4, później 2n plus 6, plus 8, plus 10 i tak dalej. No dobra, no to spójrzmy. Mamy sumę, czyli dodajemy te liczby. 2n dodać 2n plus 2, dodać 2n plus 4. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy 6n, następnie dodać 6 i ma być podzielność przez 6, czyli szóstkę wyłączymy przed nawias. 6n przez 6 to będzie n, dodać 6 przez 6 to będzie 1, no i już widać, że to będzie podzielne przez 6. W podpunkcie C interesują nas trzy kolejne liczby nieparzyste. No to zastanówmy się, w jaki sposób zapisać pierwszą liczbę nieparzystą. Jeżeli pamiętacie, to przed chwilą zapisywaliśmy sobie kolejne liczby parzyste, czyli pierwszą liczbą parzystą było 2n. Czyli możemy sobie zapisać tutaj.
Jeżeli pierwszą liczbą parzystą jest 2, to gdzie będzie pierwsza liczba nieparzysta? No zaraz obok, bo pierwszą tutaj liczbą nieparzystą będzie 3. Czyli jeżeli do tej liczby parzystej dodamy 1, to wtedy otrzymamy na pewno liczbę nieparzystą. No i teraz lecimy. Skoro wiemy już, że pierwsza liczba nieparzysta to będzie 2n plus 1, to ile będzie wynosiła kolejna liczba nieparzysta? No po trójce byłaby kolejna naturalna czwórka, a później piątka, później byłaby siódemka, później byłaby dziewiątka i tak dalej. To są kolejne liczby nieparzyste. Czyli między trójką a piątką mamy dwie, tak, dwa przeskoki. Czyli jeżeli do 3 dodamy 2, to otrzymamy 5, następnie plus 2 otrzymamy kolejną nieparzystą, następnie znowu 2 i tak dalej, i tak dalej. I tu już będą wszystkie liczby nieparzyste. Czyli pierwsza liczba nieparzysta to będzie 2n plus 1, kolejna to będzie 2n plus 1 plus 2, czyli 2n plus 3, a następna tu mamy 2n plus 3 plus 2, czyli 2n plus 5. No i na tej samej zasadzie kolejna to 2n plus 7, później 2n plus 9, 2n plus 11 i tak dalej, i tak dalej. My mamy wyznaczyć najpierw sumę tych trzech kolejnych liczb nieparzystych, czyli 2n plus 1 plus 2n plus 3 plus 2n plus 5, czyli tu mamy 2n, 4n, 6n. No i dodajemy tak 1 plus 3, 4 plus 5, 9. I chcę pokazać, że to będzie podzielne przez 3, czyli trójkę przed nawias, 6n przez 3 to 2n, 9 przez 3 to będzie 3. No i tu już wykazaliśmy, że będzie to podzielne przez 3. Oczywiście należy tutaj pamiętać, że n to będzie liczba naturalna, tak? Czyli jeżeli tutaj pod n będziemy sobie podstawiali dowolną liczbę, no to wybieramy liczbę ze zbioru liczb naturalnych.